Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Za tydzień odbędzie się gala KSW 70 w Łodzi, natomiast federacja ogłosiła nam już garstkę informacji dotyczących wydarzenia zaplanowanego na czerwiec. Największa polska organizacja po raz pierwszy w historii zawita do areny w Toruniu, która łącznie pomieści około 6000 widzów. Na tej gali zobaczymy debiut Artura Szpilki, który od dłuższego czasu miał w planach występy w MMA, ale jego rywal na ten moment nie został jeszcze podany do wiadomości publicznej. W dzisiejszym krótkim materiale informacyjnym pogadamy sobie o gali KSW 71 i debiucie Szpilki w mieszanych sztukach walki. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali mój profil na Instagramie, na którym również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz, bez przedłużania, lecimy z tematem. Artur Szpilka to zawodowy bokser, który za czasów swojej świetności miał nawet okazję, aby zawalczyć o Mistrzostwo Świata WBC z Deontayem Wilderem. Niestety nie udało mu się zdobyć tego tytułu, bo został ciężko znokautowany przez swojego rywala w 9. rundzie, lecz do tego czasu radził sobie całkiem nieźle, nawet na kartach punktowych. W ostatnim czasie szło mu zdecydowanie gorzej, jeżeli chodzi o boks, więc Artur po długich namysłach postanowił spróbować swoich sił w formule MMA. Od dłuższego czasu widać go na treningach w warszawskim Centrum Atletyki, więc szlifuje obce mu płaszczyzny, natomiast zapasy i parter to coś, czego nie da się wytrenować w kilka miesięcy. Podejrzewam jednak, że Federacja KSW na początku przygody Szpilki w MMA będzie chciała fundować mu rywali typowo wywodzących się ze stójki, ażeby nie rzucać go na głęboką wodę. Na ten moment nie znamy jeszcze oficjalnie jego rywala na debiut, ale wszystkie gwiazdy na niebie i ziemi wskazują, że będzie to Sergej Radczenko. Będzie to rewanż obu zawodników za pojedynek bokserski, który kontrowersyjnie zakończył się decyzją na korzyść naszego rodaka. Na pewno takie zestawienie ma coś w sobie i pomimo tego, że fanem boksu nie jestem, walka dwóch bokserów w formule MMA to zawsze coś ciekawego. Co do debiutu Artura Szpilki w KSW zaskoczenia nie stwierdzono, bo to temat, który przewijał się od dłuższego czasu i po prostu to było pewne, że kiedyś się wydarzy. Polak podchodzi do występów w MMA spokojnie i traktuje to jak przygodę, więc podejrzewam, że jego przyszłość w tej formule zależy od tego, jak się pokaże 18 czerwca w Toruniu. Na ten moment Artur Szpilka to jedyny zawodnik, którego możemy być pewni, że pojawi się na KSW 71, ale w kuluarach mówi się również o występie innych fighterów. Mowa tutaj m.in. o Marianie Ziółkowskim, który będzie bronił swojego pasa naprzeciwko Sebastiana Rajewskiego oraz o Romanie Szymańskim, który również ma zawalczyć w czerwcu. Oczywiście to są tylko plotki, które bierzcie z przymrużeniem oka, bo dopiero to, co ogłosi federacja, możemy uznać, że faktycznie dojdzie do skutku. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o debiucie Artura Szpilki w KSW i kogo chcielibyście zobaczyć na czerwcowej gali. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of MMA.